Cześć! Chcesz pić więcej wody? Podpowiem Ci, jak to zrobić. Zacznij od małego kroku. Miej butelkę z wodą zawsze przy sobie i pij wodę małymi łykami w ciągu dnia. To prostsze niż myślisz. Co jeszcze warto zrobić? Posłuchaj. Zwiększaj dzienną liczbę szklanek wody. Nawadnianie to jeden z najważniejszych elementów naszej diety, ale dla wielu osób jeden z najtrudniejszych. Podejdź do tego metodą małych kroków. Jeśli do tej pory woda pojawiała się w Twoim menu w niewielkich ilościach, postaraj się to zmienić. Każdy posiłek zacznij od szklanki wody, a następnie stopniowo zwiększaj jej ilość. Ograniczaj inne napoje, zwłaszcza kolorowe napoje gazowane, energetyki czy inne napoje z dużą ilością cukru. Te płyny niestety nie będą działały na nas nawadniająco jak czysta woda. Nie lubisz pić wody? Jeśli nie smakuje Ci sama woda, dodaj do niej owoce, na przykład cytrynę, limonkę, pomarańcze, truskawki. Możesz też rzucić ogórek, liście mięty lub bazylii, a także kostki lodu. Nie bój się eksperymentować. Bardzo dobrze nawadniającym produktem jest woda kokosowa, która ma właściwości przeciwzapalne i antyoksydacyjne, czyli wpływa na zmniejszenie tempa starzenia się komórek organizmu. Te same zasady stosuj w przypadku dzieci, jeśli również mają problem z piciem wody i staraj się dawać im dobry przykład. Codziennie rób mały krok i dokładaj kolejną szklankę wody do swojego jadłospisu. Miej wodę zawsze przy sobie. Pamiętaj także, aby wodę mieć zawsze przy sobie. Gdziekolwiek jesteś, w pracy, w domu, w szkole, na wycieczce, na plaży, pij ją małymi łykami przez cały dzień. Chcesz dodatkowej zachęty? Kup fajną butelkę lub bidon, po którą będziesz chętniej sięgać. Taki gadżet często pomaga uświadomić sobie, ile tak naprawdę wypijamy w ciągu dnia. Może ci się bowiem wydawać, że sięgasz po wodę bardzo często, a tymczasem nie jest wcale tak idealnie. Dzięki tym wszystkim radom nie doprowadzisz do odwodnienia, które może skutkować osłabieniem, spadkiem koncentracji, bólem głowy, zmęczeniem czy brakiem energii. Jeśli jednak poczujesz się gorzej, nie sięgaj po kolejną kawę, napój energetyczny lub tabletkę na ból głowy. Po prostu dobrze się nawodnij, to bardzo często wystarcza. Ile wody należy wypijać? Pamiętaj, że im więcej się ruszasz, tym więcej musisz wypić. Przyjmuje się, że powinniśmy wypijać 2 do 3 litrów wody dziennie, to jest około 30 ml wody na każdy kilogram masy ciała. Jeśli jednak Twoja aktywność fizyczna wzrasta, powinna także zwiększyć się ilość wypijanych płynów. Dla osoby intensywnie trenującej wynosi ona od 2,5 do 3 litrów dziennie. Większe zapotrzebowanie na wodę mamy także w okresie letnim, kiedy jest bardzo gorąco i mocniej się pocimy, więc gubimy nasze pokłady wody przez skórę. Wtedy tym bardziej powinniśmy po nią sięgać.
Osobom trenującym regularnie i intensywnie polecam izotoniki, które nie tylko nawadniają, ale także uzupełniają składniki mineralne w naszym organizmie. Taki izotonik można przygotować samodzielnie. Na przykład połącz wodę z miodem, szczyptą soli, najlepiej himalajskiej, i z sokiem z cytryny. Możesz też dodać odrobinę pieprzu cayenne czy cynamonu, aby przyspieszyć metabolizm. To najprostszy sposób na szybkie nawodnienie po treningu. Innym bardzo dobrym izotonikiem jest wcześniej wspomniana woda kokosowa. Trening z wodą. Czy wiesz, że butelki z wodą można wykorzystać także do treningu? Zrób z nich hantle. Zobaczcie. Wznosy butelek łukiem w górę. Biegi bokserskie z butelkami. Marsz z butelkami. Zakroki z unoszeniem butelek nad głowę. Przysiad z unoszeniem butelek nad głowę. Przysiad z otwieraniem klatki piersiowej. Pajace z butelkami. Trzymanie butelek bez ruchu. Innym sposobem na wykorzystanie butelki z wodą podczas treningu jest zrobienie z niej przeszkody, przez którą można przeskakiwać lub przedmiotu, po który będziemy sięgać. Zobaczcie. Przesuwanie butelki w podporze. Unoszenie butelki w podporze. Przeskok nad butelką obunóż. Truch wahadłowy między butelkami. Wykroki nad butelką. Wykroki boczne nad butelką. Mam nadzieję, że przekonałem Cię do regularnego picia wody i że od teraz stanie się ona ważnym elementem Twojej diety. Skorzystaj z jej dobroczynnych właściwości i zrób pierwszy krok w stronę większego nawodnienia. A może masz swoje sposoby na regularne picie wody? Co robisz, aby dobrze się nawadniać? Daj znać w komentarzu.